Dzień dobry, Iwona Hołownia-Dobrzańska z kanału z Iwony Życia Wzięte. Stoję właśnie przed taką stertą kamoli, już nie powiem, że kamieni. Mamy zimę. Miesiąc temu mój mąż z okazji jego urodzin zorganizował łupanie kamieni. Ponieważ padało, było brzydko, nie mogłam nagrać i teraz Wam pokazuję, jak to poszło. Nie mamy wprawy, nie znaliśmy nikogo, kto by coś takiego robił. Mamy te kamole, bo nam są potrzebne na wjazd jako palisada. Niestety, tak jak ten okrągły, nie nadaje się, natomiast już te kawałki, o te tutaj, już się nadają. Popatrzcie, z jednego kamola potężnego wyszły, wyszły trzy takie części, które spokojnie możemy już teraz ułożyć. Nie wyglądają one ładnie, ponieważ są to nawiercenia po, no nawiercenia właśnie. Nie rozłupywaliśmy tak, jak gdzieś tam w filmach oglądaliśmy, że ktoś łupie młotem i rozwala. Możliwe, że taka metoda jest możliwa. Moja mama, która pamięta czasy, jak łupano kamienie, jako dziecko przyglądała się temu, jak jej sąsiedzi to robią, powiedziała, no taki najlepiej, o taki, który ma tutaj takie, takie żyły, prawda? I najlepiej jakby był mokry. Słuchajcie, miał żyły, ale ten kamień absolutnie się nie chciał rozpaść, ani pod wpływem łupania młotem. Jak się rozpadło, to zrobiło się takiego dużego kruszcu trochę. Natomiast nie jest to takie równe jak tamten. Tu jest kamień, przy którym polegli moi panowie trzej. Może uda mi się y, zamieścić zdjęcia, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. O, proszę bardzo, też wygląda ładnie. To są, to jest, to, te kamole są pod taką jabłonką, na której jeszcze wiszą jabłuszka, zresztą pyszne, i można przyjść i sobie jeszcze zerwać. Dzisiaj wyjątkowo piękna pogoda w porównaniu do ostatnich dwóch tygodni, więc mamy tego kamola i ten tu element to miał być taki, hmm, jak to się nazywa, klin. No tutaj mam Reksia, który mi towarzyszy, piesek mojej mamy, który boi się mężczyzn, natomiast kobiety toleruje, więc trzyma się kobiet. Prawdopodobnie był bardzo bity, wzięty z jakiejś fundacji e, dla psów bezdomnych, ale dobrze się tutaj czuje, z mamą się też dobrze czuje. O, tam sobie pobiegł teraz pozwiedzać teren, słyszy, że jakieś pieski gdzieś szczekają. Ale wracamy do kamieni. E, rozłupali w sumie za pięć się brano, rozłupali ten piękny granitowy, o tutaj, proszę bardzo. To można zbić, tak jak widziałam, jakimiś tam klinami czy przecinakami. Drugi kamol to był taki czerwony, wyglądał z zewnątrz bardzo ładnie, ale struktura tego kamienia jest zupełnie inna. I teraz popatrzcie, proszę. Mamy dwa młoty. Jeden kupiony przez nas Jeden kupiony przez nas, to do wbijania klinów, rozbijania, i to nie jest dobry młot, ponieważ ma w poprzek ten szpic. Natomiast jeden przyniesiony przez mojego sąsiada, który nie wiedział, że to jest do kamoli, ale gdzieś tam wygrzebał, jesteśmy na terenach poniemieckich, więc gdzieś tam wygrzebał u siebie na strychu taki młot. I dopiero jak przyniósł tutaj taki młot, to się dowiedział, że to jest młot prawdziwy do łupania kamieni. On waży osiem albo dziewięć kilogramów. Ja nie będę próbować nim walić. Ale szpic jest wzdłuż osi tego, tego trzonka tutaj. O, to mój kabel się miesza. I tym młotem próbowano też rozbijać, no nie poszło. Po prostu najlepsza metoda, którą mój mąż i jego towarzysze stwierdzili, to będzie nawiercanie. I tutaj proszę, próbowali nawiercać. To jest drugi kamień, przy którym polegli. Może nie w tych miejscach, nie wiem, o co chodzi. Na pewno przekonali się, że muszą być właściwe kliny. I takie kliny znowuż mój mąż wynalazł w internecie, zamówił. I to są kliny na wiertło dwadzieścia dwa, czyli dosyć potężne. Nie wiem, jak to pójdzie, nie wiem, jak to będzie działało, ale to jest taki klin z takimi dwoma dodatkami, kupiony w Jaworze. Może jak spróbują wiosnę jeszcze raz łupać te kamienie, to powiedzą, jaka była jakość tych, tych klinów. W każdym bądź razie pracy na to łupanie jest sporo, sprzęt też będzie potrzebny, ale ruszyli. Tak jak mówię, jeżeli uda mi się zamieścić zdjęcia, czego jeszcze nie umiem robić, to zrobię. Na pewno wiosną, kiedy będzie ładniejsza pogoda, mam nadzieję, nakręcę na żywo, jak oni to robią, ponieważ kiedy oni łupali te kamienie, to non-stop praktycznie padało, dlatego dopiero dzisiaj mogę coś nakręcić. Także dla wszystkich łupaczy kamieni, albo tych, którzy chcą się uczyć, albo przyjechać i pomóc nam łupać i przy okazji się uczyć, zapraszamy, proszę piszcie do mnie na priva. Te kamole czekają na wszystkich chętnych, którzy chcą spróbować swoich sił. Zapraszam w nowym roku dwa tysiące dziewiętnastym i pozdrawiam serdecznie.